Dzień dobry, moi drodzy, tu Wiatr z Gorzowa. A obok mnie wiecie, kto to jest?
Siemanko, Dzik Gorzowski, pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.
Gorzowski Dzik, słuchaj, nasza White Power w mieście. Oczywiście Dzik Gorzowski dzisiaj robił niesamowitą rzecz. Otóż niebawem już spotka się na walce na gołe pięści, słuchajcie. On będzie walczył nie w Polsce oczywiście, dostał kontrakt i wyjeżdża już niebawem, ale o tym go zapytamy o szczegóły za chwilę. Do Włoch. Nasz gorzowski Dzik. Chciałbym, żeby tak, o, to się działo tam we Włoszech i żeby w takiej <laughs> formie wrócił tutaj do kraju. I to już niebawem. A tak prywatnie oczywiście nie nazywasz się Dzikiem, wiadomo.
Tak jest.
Jesteś imię i nazwisko Sylwester Lis.
Sylwester Lis.
Słuchajcie, kochani, to się przyjęło Dzik, Dzik Gorzowski, ale wiadomo, Dzik to każdy kojarzy, szybko łapie, że to chodzi o tego otóż pana. Drogi nasz tutaj Sławomirze, powiedz nam, kiedy jest ta walka na gołe pięści?
Walka jest 22 lutego 2026 roku. 5 grudnia teraz wylatuję do Włoch, do Rzymu. W Rzymie mamy konferencję o godzinie 18 z włoską telewizją. Będą zawodnicy, którzy wszyscy biorą udział. My mamy walkę wieczoru i będziemy się wymieniać swoimi, że tak powiem, zdaniami, pytaniami kibiców oraz osób, które będą prowadziły jakieś rozmowy, czyli gazety, nie gazety, no i tak to będzie wyglądało.
Czyli całe media o tej walce. A powiedz mi, ile rund, jaki jest regulamin tej walki?
Ta walka będzie trwała jedną rundę tylko. Będzie klatka 3 na 3, czyli 3 metry na 3 metry. Będziemy tylko my we dwoje. Walka będzie polegała na tym, że zasady są MMA, na gołe pięści i mamy jedną rundę aż do końca, aż ktoś się nie podda, ja albo on.
Czyli no niestety do pierwszej krwi może być nawet, tak? Albo do tego ktoś się nie podda, nie odklepie.
Tak jest.
Przyjęta jest zasada taka, że można będzie odklepać.
Tak jest, tak jest.
Jeśli chodzi o gołe pięści, to będzie twoja pierwsza walka.
Na gołe pięści tak jest, to będzie moja pierwsza walka.
Czy już próbowałeś jakby ocenić swoją sytuację? Czy na przykład jak można sobie wyobrazić, że stajesz przeciwko zawodnikowi obok, nic nie macie na dłoniach, a pięść to jest pięść, to jest potęga, to jest siła, słuchajcie. Jak to się mówi powszechnie, można głowę urwać takim ciosem i przecież głowa nie jest chroniona.
Tak jest, tutaj też chciałbym powiedzieć, że mam o wiele lepiej, bo ja mam wagę około 150 kg, czyli moja waga to jest super ciężka, mój przeciwnik jest w wadze ciężkiej, on waży 105 kg. I tak naprawdę tutaj też jest taka siła, można powiedzieć, i też dobrze, bo klatka będzie mała, że mój przeciwnik nie będzie mógł, że tak powiem, uciekać, więc to zmęczenie będzie o wiele mniejsze. I tak naprawdę no, tu mam dużą siłę, no, mam taką siłę, że będę chciał go, że tak powiem, złapać, sprowadzić go do parteru, no i po prostu zrobić z niego miazgę. I taki mam plan.
który mam nadzieję mi się, że tak powiem, uda i wierzę w to. No i po prostu zrobić to i dokończyć to w KO. I tyle.
Jasne, a powiedz mi taką rzecz. Czy masz jakieś rozmowy na temat tego, żebyś wszedł w tą ligę walk na gołe pięści? Czy ta walka będzie jakby jednostkowa w tym momencie, a potem się zobaczy po tej walce, po wyniku tej walki, zobaczymy co dalej.
Znaczy ogólnie dużo mam federacji, które chciałyby mnie gdzieś do swoich, że tak powiem, walk wprowadzić, lecz tak naprawdę, no nie oszukujmy się, to jest sport taki, że jest szybko kontuzyjny lub można jakąś mieć ciężką operację, więc to też wybieram takie najdroższe, że tak powiem, federacje, gdzie jest właśnie federacja tutaj ta Gold, która naprawdę dużo płaci, ale nie mogę powiedzieć ile, ponieważ mamy to w kontrakcie napisane, że nie możemy ujawnić jaka cena, ale naprawdę ta kwota pieniążków jest duża. Ale do czego dążę? Dążę do tego, że po prostu ta federacja jest jedną z najlepszych, że tak powiem, federacji europejskich, więc myślę, że będzie dobrze.
Okej, jasne. A tak już przeskakując z tematu na temat, bo chciałem cię zapytać też o twoje przygody z Igą <laughs> Świątek, to co się działo w Gorzowie Wielkopolskim. Zaistniałeś też w powszechnych mediach za sprawą niestety tych przytyków i ciągle do ciebie wracają tematy ludzi, którzy chcą cię pogrążyć i niestety ogólnopolska prasa to podchwyciła. Jak się z tym czujesz?
Znaczy, czuję się dobrze, bo tak naprawdę to jest tylko kolejny hejt w moją stronę, gdzie z tym hejtem walczę. Nie wiem, czy widziałeś tam Polski Związek Tenisa moje papiery, że tak powiem, sprawdził. To tak naprawdę no, ta pani Daria, która, że tak powiem, mnie hejtowała, ona mnie hejtuje od roku czasu, ma 4 wyroki skazujące, gdzie też pokazałem na forach i też pokazałem to Polskiemu Tenisowi Związku, ponieważ jak dobrze wiecie, ja pomagam ojcom i matkom alienowanym, więc w tym przypadku pomagam jej mężowi, który jeszcze jest jej mężem, już niedługo nie będzie. I po prostu ta pani się mści, i robi to, co robi. Przykro jest to, że jej mama jest jakąś tam wyższą sferą w PO, w tym Dębnie, osobą chyba radną, czy nie wiem tam kim dokładnie. I też, że tak powiem, mnie hejtuje. I to jest przykre, że osoby, które są wysoko postawione urzędnikami, doprowadzają do hejtu i pozwalają to też swojej rodzinie. I to jest bardzo przykre, bo tak naprawdę jak ja bym pokazał te rzeczy na tą panią Dalię, to myślę, że ta pani z domu by nie wyszła, bo ludzie z Dębna nie pozwoliliby jej żyć. I to jest przykre, że to się odegrało na dziecku 10-letnim, gdzie tak naprawdę to dziecko jest na dzień dzisiejszy przy ojcu, bo mama po prostu sobie tak nagrabiła, że sędzia zabrał jej całkowicie, można powiedzieć, władzę rodzicielską, gdzie ma tylko parę godzin w miesiącu, żeby to dziecko zobaczyć i to przy kuratorze. Więc sami sobie wyobraźcie, gdzie nie mogę tego jeszcze powiedzieć, bo są sprawy, że tak powiem, w toku sądowe, co ta mamusia zrobiła, że nie ma żadnych praw, a to, że mnie hejtuje, no to tyle jej zostało, no może mnie hejtować, każdy może mnie hejtować.
Proszę bardzo, ja to się tym nie przejmuję. Ja zawsze mówię, że hejt to jest jedno wielkie zło, robię wykłady, myślę, że robię coś dobrego, bo robię to za darmo. Na szkołach, gdzie byłem w szkołach, a byłem ich 134 szkołach, w ośrodkach, w zakładach poprawczych i myślę, że nie wziąłem ani złotówki z tych szkół i nie wezmę. I myślę, że te osoby, które hejtują, to może niech się przyjadą na taki wykład, który robię i może wtedy zobaczą na swoje oczy, na czym to polega, na czym polega hejt, depresja i na czym polega to, żeby być normalnym człowiekiem, który nie siedzi przy telewizorze, nie pije browara i nie pali fajek, tylko pomaga innym i tak naprawdę pomaga, aby osoba, która ma od 8 na przykład do 18 lat nie popełnia samobójstwa, bo to jest bardzo ważne. A dobrze teraz wiemy, że nawet nasz pan prezydent Polski jest hejtowany, czy inni tam politycy, więc tak naprawdę to jest już na tle codziennym, gdzie my tego już nie powstrzymamy, tylko ta młodzież, która właśnie ja robię dla nich wykłady, tylko to oni w przyszłości mogą powiedzieć stop, stop hate i na tym moje wykłady polegają, żeby właśnie w przyszłości te dzieci, ta młodzież powiedziała stop hate.
Czyli skupiamy się, moi drodzy, na wychowaniu. Wychowaniu od podstaw, właśnie zaczynając od szkoły podstawowej. Może wcześniej to już nie ma sensu, ale od szkoły podstawowej na pewno, bo niestety ten świat internetu dzisiaj jest przeładowany, przemocowany, jest masa agresji i tak dalej i ta agresja niestety gdzieś się musi rozchodzić. No rozchodzi się po tych szkołach najczęściej, a trafia na młodzież, młodzież niedojrzałą emocjonalnie i ta młodzież później no, robi z tego niesłychany użytek w negatywnym tego słowa znaczeniu i stąd stany depresyjne, samobójstwa, etc.
Tak jest.
Tutaj nasz Dziku Gorzowski robi niesłychaną robotę, niesłychaną rzecz. Muszę powiedzieć z żalem i bólem, że dziwne jest to, że ktoś ma coś do naszego Dzika Gorzowskiego i udaje się do prasy, do ogólnopolskich mediów i z dużą łatwością przekonuje redaktorów, żeby opisać naszego gorzowskiego dzika w tak negatywnym świetle. To taka uwaga a propos, że zło się przebija szybciej niż dobro i tu mamy tego przykład.
Ale ja też właśnie dzięki przeglądu sportowemu oraz innych tam portalach, które nie pamiętam i które bardzo też dziękuję, bo wysłałem mi moją kartę niekaralności. Trzy, bo są takie trzy, że tak powiem, jak się robi wykłady w szkołach, to są takie trzy ustawy, które chronią ustawa Kamilka. Trzeba pokazać rejestr pedofilski, rejestr europejski, czyli że nie byłem skazany w Europie, plus z sądu okręgowego trzeba wynieść taki papier, który pisze, że człowiek nie figuruje jako osoba karana, więc ja te wszystkie wymogi, że tak powiem, spełniam, wysłałem wszystko właśnie do tych wszystkich pras i dziękuję tym prasom, że też to udostępnili za moją zgodą i pokazali prawdę tej pani, gdzie ta pani myślę, że już się zastanowi raz tym razem z hejtem, ale coś chciałem powiedzieć, no już, że tak powiem, ja z moim adwokatem oraz też Polski Związek Tenisa już żeśmy, że tak powiem, złożyli sprawę do Sądu Okręgowego w Szczecinie, bo ta pani podlega pod Szczecin, no i będzie duże odszkodowanie.
I też chciałem powiedzieć, że to odszkodowanie, które wygram, na pewno przeznaczę na chore dziecko w całości i na pewno jeszcze się usłyszymy, że te pieniądze, które ta pani przegra, a na pewno przegra duże odszkodowanie, że wszystko przeznaczę na jakieś chore dziecko. I to będzie mój taki cel, żeby jej pokazać, gdzie jest jej miejsce.
Jasne. Uważam, że masz do tego prawo, pełne prawo oczywiście, bo w kategoriach tak zwanej reklamy, gdybyś sobie sam chciał zrobić taką reklamę, to by cię kosztowało <laughs> masę pieniędzy. No to, co z tego złego wyszło, się przekuje w dobro. Mam nadzieję taką oczywiście jak ty i mam nadzieję, że te pieniążki, które wygrasz, jak mówiłeś tutaj, no zainwestujesz w jakieś chore kolejne dziecko, bo tych dzieci już trochę jest, tych akcji trochę, które robisz, również jest dużo.
Tak.
Cieszymy się bardzo, ja się cieszę bynajmniej bardzo, że w Gorzowie jest taka osoba i jak widać, widzą Państwo sami, że niełatwo też robić dobre rzeczy, bo od razu się trafia na taką ścianę czy taki mur i to agresji, takiej jakby, nie wiem z czym to porównać w ogóle, czy nienawiści do człowieka, bo niby on się lansuje i tak dalej. Spróbuj nie robić niczego, no to powiedzą, że nic nie robisz. Spróbuj coś robić, no to trafisz na hejt. Dziwne mamy okoliczności tego świata.
Tak jest, tu właśnie się do tego lansowania właśnie, że ja powiem tak szczerze, że ja nie musiałem tutaj przyjeżdżać na przykład do pana, aby pokazać się, czy do innych telewizji, gdzie jestem sam zapraszany. I do czego dążę? Dążę do tego, że tak naprawdę ja zawsze mówię, ja nie jestem zupą pomidorową, żeby mnie lubić, ale po drugie tyle co pomogłem, nie to żebym się chwalił, tylko tyle co pomogłem, myślę, że nie jedna osoba by, że tak powiem, miała, ja sam osobiście miałem tyle kłód pod nogi albo z urzędu, że jakiś, nie wiem, papierów nie dostarczyłem, gdzie nie mogłem zrobić tej zbiórki, albo jakieś inne rzeczy, gdzie mnie spotkały, gdzie tak naprawdę, uwierzcie mi, ja robię to charytatywnie, przez moją fundację Dzika Gorzowskiego już naprawdę przewinęły duże, że tak powiem, 3,5 miliona złotych, gdzie te 3,5 miliona złotych, że tak powiem, wszystko dałem co do złotówki, nikogo nie oszukałem i tak naprawdę, jak sami widzicie, wszystkie zbiórki podpisuję protokoły, pokazuję na Facebooku, żeby też pokazać wam, że te pieniądze nikt nie przywłaszcza i robię, że tak powiem, nagrywam wszystko, biorę 5 osób, której w ogóle nie znam, czy tam 6 i te pieniądze, które mamy z tych zbiórek, przekazujemy do tej osoby, na którą zbieramy. I co mogę powiedzieć? Ja dziękuję tym osobom, które mi ufają, które przyjeżdżają na moje zbiórki, które pomagają mi i dzięki wam tak naprawdę to wy tak naprawdę pomogliście tym osobom, bo ja byłem taką tylko cegiełką, gdzie wam o tym powiedziałem, ale to wy żeście dali te pieniążki, to wy żeście dali te fanty na licytację i to żeście wy licytowali te rzeczy, gdzie mogliśmy pomóc tej osobie, która Było potrzebne na tą operację, na tą rehabilitację lub na inne zabiegi, dlatego jeszcze raz dziękuję.
Ja muszę też od siebie trochę dodać, bo słuchajcie Państwo, spotykam się bardzo często, jak wiecie, z ludźmi, bardzo dużo rozmawiam, w ogóle ciekawią mnie opinie innych, zbieram te opinie oczywiście, bo chcę wiedzieć, jak myślicie Państwo, o czym myślicie i czy te myśli, wasze Państwa myśli, jakby pokrywają się z tym, co ja czuję i jak ja to odbieram. I muszę powiedzieć taką rzecz, że po prostu jesteśmy dziwną społecznością, dziwnym społeczeństwem, bo wszyscy zauważamy czyjąś biedę, czyjś ból i stajemy się bezradnymi. Mówimy sobie tak, nie można pomóc wszystkim, bo to jest prawda oczywista.
Tak jest, tak jest.
Nie można pomóc wszystkim. Ale kiedy skupiamy uwagę na jednym dziecku, drugim, piątym, a tu w przypadku naszego Dzika Gorzowskiego, to tych osób, które otrzymały taką pomoc, czy już może znasz taką liczbę, ile osobom, dzieciom pomogłeś?
Bo nie, tego nie liczyłem.
Nigdy nie liczyłeś tego.
Nie?
No, nigdy nie liczyłeś, ale trzeba przyjąć, że jest to spora grupa dzieci, rodziców tych dzieci, które w jakiś sposób zostały zaopatrzone dzięki takim akcjom, jak Dzik Gorzowski robi. Muszę powiedzieć tylko tyle. Nasz Dzik Gorzowski jest po prostu bardzo, bardzo, że tak powiem, zaangażowany w te sprawy. Dziś dochodzi ta walka, która już będzie niebawem. No, ma swoje ograniczenia w sensie takim, że właśnie terminarz go goni. Chodzi na siłownię, bo musi mieć formę, zobaczcie sami, żywe, prawdziwe mięśnie. Nie ma tutaj nic sztucznego. To też musimy za chwilę kończyć. Ale powiedz, jakie masz przesłanie do tych, którzy jakby tobie jeszcze nie ufają, jakby patrzą z takim niedowierzaniem na to, co robisz, na to twoje dzieło. I jak ja zauważyłem ostatnio, ktoś do mnie napisał, a ten facet to się pewnie chwali, chce być takim celebrytą. Ja tylko powiem jedną uwagę, że nie można robić tam czegokolwiek i nie mówić o tym. Trzeba o tym mówić, trzeba wystąpić przed kamerą, trzeba się pokazać, trzeba się zareklamować, moi drodzy, bo taka jest forma działania dla kogoś, na rzecz czyjąś, tak? Nie możemy się schować w piwnicy i z poziomu piwnicy ratować, że tak powiem, sytuację kogoś tam. Dzisiaj trzeba wyjść na zewnątrz, robi się zbiórki, oficjalne zbiórki, prawda? Robimy festyny, prawda? Też.
Tak jest.
No kiedyś nam się taki festyn nie udał, jeden co prawda, ale to czasy minione, myślę, wydaje, że już to jako, no było, minęło i to już nie wróci, to już nie wróci.
Tak jest. Tak jest.
Tak, mamy też swoje doświadczenie, bo to było moje pierwsze doświadczenie, jeśli chodzi o festyn, który chciałem zrobić wspólnie z Dzikiem Gorzowskim.
Tak jest.
<laughs> Wiesz, o kim myślę?
Ale jeszcze zrobimy.
Tak, jeszcze zrobimy. Tak. Ja tutaj też deklaruję ze swojej strony pomoc naszego Dzika w reklamie tego, co robi, bo uważam, że dobro powinno być promowane częściej niż zło. Słuchajcie, im więcej będzie ludzi dobrej woli, tym będzie trochę nam się lżej żyło na tym świecie. I naprawdę też prosiłbym o szacunek dla tego człowieka.
Za to, co robi, za to, co robi. Bo oczywiście możemy się doszukiwać różnych rzeczy, bo nikt też nie jest idealny z drugiej strony, ale już nie bądźmy tacy drobiazgowi, że będzie włos dzielić na czworo i coś tam u ciebie znaleźć, <laughs> bo u każdego by coś się znalazło.
No oczywiście, tak jest.
Słuchajcie, moi drodzy, po prostu pomagajmy razem, róbmy wspólnie dobro dzieło, dobrą robotę. Idą święta, trzeba coś powiedzieć ludziom dobrego na święta. Dziku, co powiesz?
Ja powiem, no wesołych świąt. Po pierwsze, po drugie powiem, żeby te święta były, że tak powiem, najlepsze święta, jakie mogą być i najlepsze, żeby były takie święta, żeby spędzić ją z kim? Z rodziną, bo to jest bardzo ważne. Po to są te święta, żebyśmy właśnie ten czas, gdzie mamy teraz XXI wiek i biegniemy za tymi pieniążkami, żeby nam się godnie żyło, to żebyśmy ten właśnie czas świąteczny poświęcili własnej rodzinie, żebyśmy usiedli do tego stołu, porozmawiali, podzielili się opłatkiem, przytulili się, obejrzeli jakiegoś sobie Shreka na przykład, gdzie ja na przykład lubię sobie tą bajkę, że nie wiem czemu, ale lubię. I tak naprawdę usiąść, naprawdę przytulić się, usiąść na tej kanapie, włączyć ten film, obejrzeć, później pójść na sanki, jak śnieg spadnie, albo na spacerek, bo to jest bardzo ważne, dlatego zawsze mówię, że więzi rodzinne są bardzo potrzebne, a przykro mówić, że w samym Gorzowie i w Polsce ogólnie mamy rozwodów coraz więcej, coraz mniej ślubów i myślę, że takie właśnie święta, które są raz w roku, mogą nas złączyć i to jest bardzo ważne, bo naprawdę ja zawsze mówię, że miłość zwycięży każde zło. Każde zło, jakie jest, to miłość zawsze, zawsze zwycięży i tak jak wam mówiłem, że życzę wam wesołych świąt z rodziną spędzoną, bo to jest bardzo ważne.
Ja się przyłączam do tych życzeń oczywiście i słuchajcie, jedna uwaga, bo ja jestem często w mieście, często jestem w kawiarniach, spotykam się z wami, z ludźmi, a do mnie dzwonicie w różnych sprawach też. Ostatnio miałem telefon spod granicy polsko-ukraińskiej nawet. Pani prosiła mnie o interwencję, o pomoc, no bo uwierzyła, że mogę być na tyle skuteczny, że mogę nawet jej pomóc. Moi kochani, ja jestem sam, ja nie działam z kancelarią prawną, ja nie mam takiej opieki tutaj swoich znajomych, serdecznej i tak dalej. Ja nie mogę się rozdwoić, a po drugie, no nie mogę wyjechać nagle stąd na drugi kraniec Polski, co wymagałoby sporego wysiłku finansowego, więc też nie mogę Państwu we wszystkim, że tak powiem, pomóc. Ale w tych takich lokalnych kwestiach, sprawach niekiedy udaje mi się pomóc, to pomagam. Ja jeszcze jeden mam apel, moi drodzy, bo obserwuję też młode małżeństwa i muszę powiedzieć jedną rzecz, szczególnie do facetów. Słuchajcie, jak macie małe dzieci w McDonaldzie czy gdziekolwiek indziej, starajcie się być dla nich dobrzy i mili, naprawdę, bo to, co słyszałem ostatnio, jak facet dość dobrze ubrany, widać, że pieniądze są w tym domku, że się trzymają pieniążki, I zachowanie względem córki było tak naganne, że aż się prosiło o interwencję. Naprawdę, moi drodzy, ja wiem, że pewien temperament i tak dalej, i tak dalej, ale moi drodzy, dziecko na to patrzy, dziecko słucha, dziecko zapamięta i dziecko długo może nie zapomnieć. I jaki przykład dajemy dzieciom, to jest najważniejsze, bo ona to wyniesie z domu od was. Jak najmniej agresji wam życzę, jak najwięcej miłości wewnątrz rodziny. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam na święta. Wszystkiego dobrego.
A ja chciałem na końcu pozdrowić moich wszystkich sponsorów, którzy pomagają mi i tak naprawdę finansowo oraz rzeczowo. Dziękuję Wam, bo naprawdę gdyby nie wy, to myślę, że na pewno bym nie mógł też wylecieć na taką walkę. I dziękuję Wam naprawdę, nie będę wymieniał tych sponsorów, bo jest Was dużo, ale dziękuję Wam wszystkim. I tak właśnie jak tutaj wspomnieliśmy, że naprawdę te święta, mam nadzieję, że będą tymi świętami najlepszymi. I tak jak właśnie tutaj jest poruszony temat właśnie tej rodzinny, że to dzieci biorą przykład od mamusi i tatusia. Więc czasami te nerwy nas przerastają, ja wiem, ale lepiej schować te nerwy do kieszeni, wziąć 3 wdechy albo 4 i pokazać inny styl życia, bo to dziecko też pokaże wtedy w przyszłości ten styl życia inny niż agresja i to jest bardzo ważne. Dlatego jeszcze raz Wam dziękuję, że jesteście, dziękuję moim kibicom, moim przyjaciołom, którzy zawsze we mnie wierzą. I co, trzymajcie się. Dzikowski.
Trzymamy kciuki za Dzika. Słuchajcie, Dziku, przyjedź z tarczą z tych zawodów. Trzymamy kciuki za ciebie, Dziku.
Dziękuję.
Oczywiście będziemy na bieżąco informowali, co się dzieje u Dzika i co u Dzika słychać. Wszystkiego dobrego, kochani. Cześć.
Hej.